Jeszcze wam się nie chwaliłem, kochani, tu wiadomo. Za mną stoi komisja <laughs> gier i zakładów.
No.
No już nawet nie za mną. Tu są te piękne pudełeczka od Flaminga, które mi przywiózł z Hiszpanii. I powiem wam, no jest moc. Te w ogóle, one są chyba składane ręcznie, bo jednostronnie draskę mają przyklejoną tylko. Są mega, naprawdę. Widać, że są bardzo, bardzo stare. Te japońskie są super. Janisiu, zasłaniasz mi. Dziękuję. Te japońskie są z różnymi... <laughs> Janek. Z różnymi ptakami wodnymi, z różnymi kaczkami, gęsiami. Super, naprawdę super. A tu te, co prawda są reklamowe, hotelowe. Janiśku. Ale są naprawdę stare. Są tutaj fajne zapałki. Janisiu, tyrpłeś mnie. Przedstawiające inny świat. Widzicie to? Stare samochody, stare autobusy. Naprawdę super. Lata sześćdziesiąte, siedemdziesiąte. Także super kolekcja, Artur. Bardzo, naprawdę bardzo dziękuję. No i zapraszam na dalszą część filmu. Tak, kochani, słońce chyli się ku zachodowi. Dzisiaj taki bardziej siwy blondyn wieczorową porą. A przyszedłem po pracy, na etacie oczywiście, zobaczyć, co tutaj się kryje w tej ostatniej zapowiedzi. Także dodatkowy wór szkła się pojawił. No to co? To będziemy fedrowali, co? Bądźcie ze mną. Kopaczka uzbrojona w taką piękną różową wstążkę. To jest podpowiedź od Moniki Gottschlik. Pozdrawiam Cię, Monika, bardzo serdecznie. To jest zabezpieczenie, żeby w rdestowcach mi nie ginęła. Super, to kopiemy. O, tu już idzie pierwszy fanciur. Pieniądze same z ziemi wychodzą. No jak nie, jak fajnie, jak jest fajnie. A co to jest? Plastik. O, moi kochani. Nie ma żartów. Tu nie ma żartów. To jest blacha. Ale co to jest? Kurde, to chyba z jakiegoś C K M-u. Stojak. Jak myślicie? Marek zaraz mi powie, że to pewnie od malucha, nie? No kurde, ale waży swoje, super. Tu jest jeszcze, bo on leżał, czekał na mnie, ten wieszak ogórkowy, który wyjąłem na ostatniej zapowiedzi. Także dzisiaj jedzie ze mną. O, proszę. Tym razem żywiec.
O, ale ją trafił. Super, kolejna. Pięknie. O, ha, jaki kąsek amelinium. Pięknie. Połóweczka. O, Pepsi. Super. O, no, jaki fajny pręcik. Makaroniusz. No proszę. Okocim, jeszcze etykieta widoczna. Po tylu latach w ziemi. A cię pierdziele, co to jest? Ale ruła. I wiecie co? To jest chyba ołów. To jest ołów. Taka ruła ołowiana mi wyszła. Kurde, super. O fuj. Coś tu wykipiało. Na przok do chemii. A co to jest? Wygląda jak magazynek do pistoletu. Ale to był chyba jakiś nóż. Chyba tak. Co im tu wyrzucili? Sprawdźmy to. Ach. Sprawdźmy to razem, oczywiście. Ach. Na pewno już widzę, co pod nim wyrzucili. O kurde. Ech. Patrzcie, jaka odkrywka. Są pety po oleju. Doniczka, niestety już bez kwiatka. Co my tam jeszcze mamy? Smirnow albo Eristoff. Tak. Do szkła, ale tu jest chyba coś, co można do huty zwrócić. To na cement. O, wszystko dla pieniędzy. Tak jest, tu jest Pręcisław do urobku. Tu mamy coś. A tu był ten słoik taki zamykany. A tu mamy garnek. Ale jeszcze coś mamy. O, też taki Pręcisław. No dobra, odkładam was i sprawdzamy, co tam.
O, w woreczku widzę takie pręciki są. Przynajmniej jest jeden. Może będzie więcej. My sobie to wszystko sprawdzimy. Gąbka, folia. No bo czego się nie robi dla pieniędzy. O, tu mamy szyby takie grube do budowlanki. No kurde. Kawał muru. O! Nawet jest przykrywka z kanki. Niebieska zresztą. O! Wek. Pokrywka. Polska norma. Mhm. Plastik do plastiku. Chodź garnek. No, ładny. Bach, bach. Jak w bęben. Do taszki. A co jest pod garnkiem? U, jaki był ładny, patrzcie. Z truskawkami, no albo z poziomkami. Lubiana, Lubiana z Łubiany. Ach. Sprawdźmy, co jest w tym wielkim worze jutowym. Jakie skarby. O, są skarby. Patrzcie, jakiś cedzak. But. <laughs> Cedzak do huty. O, tu jest jakiś taki coś. Do huty. Do budowlanki. A, szyby tu są. Do budowlanki. O, nit. No ciekawe. Nit jest i wek. Huta szkła wymiarki. sześćdziesiąty ósmy rok. Dobrze. Jakaś taka prymitywna doniczka. O! Jest i garnuszek. A w garnuszku <laughs> pasztet. Data? Kiedy cię wyciepali? dwutysięczny rok. No, tak mówię, milenijne śmieci. Huta, huta czeka. O, patrzcie. Kurde, ale skarby. To jest syty wór. Tu jest bezpiecznik, będzie mosiądz. Nie wiem, czy wiecie, ale tu już muchy latają i to tak już, kurde, porządnie latają. Do oczu wpadają. Tu jest garnek, tym razem zielony. A w garnku jakieś myszki czy inne wychuchole zrobiły sobie... No nie komar, ale jaja. Tu będzie mosiądzu troszeczkę.
O kurde, ale ja lubię takie klimaty. O. Pollena. Jak dobrze kojarzę. Butelcyna. Fajny klimat, kurde. dwadzieścia lat temu przeszło śmieci wyrzucone. A ja sobie w nich grzebię teraz. I wrócą tam, gdzie ich miejsce. O, to jest piękne. Patrzcie, jaka ruła. O, to jest syte. A syta na ciebie czeka. No i dobra, i chyba tyle ze skarbów, bo jeszcze jeden bezpiecznik jest. Ale się komuś popaliły. No, jeszcze jeden. No to bierzemy. Dobra, ten wór w całości będzie musiał iść na pszok. Tu jest jakaś butla. Po jakimś piwku. Mhm, jakiś płaskowniczek. Co to jest? A kurczę. Jakiś linoleum. W sumie to można by to dobrze sprzedać, bo teraz są modne takie spodnie z gumolitu, nie? Jak ja to się śmieję, takie fajne, czarne takie getry. No, niestety. Philips chyba. Wyjeżdżasz stąd. Mam nadzieję, że w ten gumolit nie były owinięte żadne zwłoki. Ja. A co to jest? O, patrzcie, jakiś cynk. Ale co to jest? Jakaś część chyba zamka, ale ciężkie. Zink! Co my tu mamy? O, jakie kombo. Sprężyna, blacha i sznurek. <laughs> No, to jest miejsce zbrodni. Widzicie? Kości. To jest normalnie miejsce zbrodni. Kości uwolnimy, a plastik weźmiemy. O, miarka. Sprężynę się wyjmie. Ping! I have idea. Byłaś. O, jeszcze jeden garczek. Będzie w czym wodę gotować.
O, płaska bateria. Patrzcie, jakie dziadostwo. Mhm. O, Maxwell House. No i dobrze. Dobrze, smakowała. Na pewno smakowała. O, patrzcie. Na koniec tyskie ponad wszystkie. Gruz. I trzeba spadać. Ale tu są te pokłady takie dość płytkie. Myślałem, że trzeba będzie kopać i kopać, ale na szczęście jest w porządku. Szybko się je wybiera. Także to mnie cieszy niezmiernie. No i dobra. Pobawiłem się troszkę w kreta. Tu jest jeszcze szkło, denko od jakiejś butelcyny. Dwa wory znowu do wywiezienia. To idzie na pszok, to jest urobek. Szkło, to pójdzie na pszok tak jak jest. No i tutaj mamy plastik do plastiku. To pójdzie na pszok. Tu sobie coś tam wybiorę. Hitem dzisiaj chyba jest ta ołowiana rura. Kurde, to waży. No i tu mamy takie. To co? Trzeba się zacząć pakować. Patrzcie, co się robi. Ile kaczek uciekło. Bo leci ziomek na paralotni. A dzisiaj tak można powiedzieć relaksacyjnie. Szkła nie brałem, a to jest najcięższe. No powiem wam, ta taszka z urobkiem, kurde, waży swoje. Tak by się zdawało, że no niby godzinka, no godzinka. Dobra, to jedziemy. Taki piękny zachód słońca, widzicie. Wiosna w Kaniowie. Już komary są. <laughs> O, sarnę widziałem właśnie. Dobra, idziemy. Uff. Myślałem, że nie będzie przy czym postękać. A jednak pod ten wał podjechać. O, jest, jest moc. To co? Dzięki, że ze mną jesteście. Żółwik dla was i miłego popołudnia wam życzę, czy dnia. Nie wiem, kiedy to opublikuję. Papaty.